Dlaczego ludzie byli nadzy w ogrodzie Eden? Generalnie jest to obraz otwartości na relacje, tak? Nie mieli nic do ukrycia w relacji z Panem Bogiem, ale również w relacji z samym sobą. Więc była to czysta, nieskazitelna więź, nieskazitelna relacja, gdzie nie było po prostu żadnych tajemnic. To jest piękne. Jest to obraz, który był obrazem głębokiego, intymnego połączenia między Stwórcą a stworzeniem. Tak? I trzecia rzecz, w konsekwencji tego, że zobaczył, że się przestraszył, że jest nagi, skryłem się, tak? Czyli znalazłem się w miejscu jakiegoś oddzielenia, oddzieliłem się od Ciebie. I z powodu tych trzech rzeczy powstają w naszym życiu jako w życiu ludzkości, to mam na myśli, niekoniecznie w twoim życiu, kiedy dzisiaj jesteś na nowonarodzonym dzieckiem, ale kłamliwe koncepcje na temat Pana Boga i na temat nas samych, czego rezultatem jest bałwochwalstwo. I pozwólcie, że przeczytam wam coś, co dotknęło mnie w ostatnim czasie, co związane jest w jakiś sposób z bałwochwalstwem. Bałwochwalstwo jest szukaniem sensu życia, wartości oraz akceptacji poza Bogiem. To, jak postrzegasz siebie, jaki masz nastrój i czy czujesz się wartościowy, zależy od zewnętrznych okoliczności, od tego, co ludzie myślą o tobie, jak jesteś ubrany, ile masz pieniędzy, z kim jesteś związany, od twojego postępowania, od zachowania twoich dzieci i od całej masy innych rzeczy, od wszystkiego za wyjątkiem Boga. Tak, pogańskie rytuały są bałwochwalstwem, ale jest nim również pozwalanie, by twoje zachowanie było kontrolowane przez myśli innych ludzi, twoich bliźnich. Książka pod tytułem Zmęczeni, Jeff VanderEnde. Więc bałwochwalstwo to nie tylko czczenie jakichś bożków, ale to jest uleganie różnego rodzaju emocjom. I my dzisiaj żyjemy w świecie, gdzie ponad wszystko wynieśliśmy emocje. I emocje są ważne. Cała praca związana z psychologią i tak dalej. To jest niesamowicie istotne. Ja tego nie chcę pomniejszać. Pan Bóg dał nam emocje, ale my nasze życie zbyt mocno, wydaje mi się, uzależniliśmy od tego, w jaki sposób się czujemy, że żyjemy na podstawie naszych uczuć. Skąd to wiem? Sam się z tym zmagam. Tak? Właśnie z tej przyczyny niejednokrotnie mam różnego rodzaju doły i wyzwania, ponieważ zbyt mocno polegam na swoich emocjach, na swoich uczuciach, na tym, jak ktoś mnie potraktował, jak czuję się po prostu potraktowany przez kogoś innego. A Boże Słowo, wydaje mi się, że uczy nas czegoś zupełnie innego, do czego za chwileczkę dojdziemy. W szkole od wczesnych lat uczą nas tego, że cały wszechświat jest wynikiem ewolucji, tak? Czy jest wynikiem wielkiego wybuchu, że światem rządzi wielki przypadek. W konsekwencji jako młodzi ludzie słyszymy różnego rodzaju informacje, że tak naprawdę nie wiemy, skąd pochodzimy, od kogo pochodzimy, tak? Czy pochodzimy od małpy, czy jesteśmy wynikiem właśnie jakiegoś przypadkowego połączenia się komórek. Krótko mówiąc, patrząc wstecz, niejednokrotnie, nie tylko młodzi ludzie, ale my również dorośli, jest podważana jakaś nasza tożsamość ze względu na to, że nie umieszczamy swego pochodzenia, swego początku ze źródłem, ze Stwórcą, tak? Z tym, przez którego zostaliśmy stworzeni.
Więc w konsekwencji zaczynamy wierzyć, że nasze życie, skoro nie wiemy do końca skąd pochodzimy, nie ma żadnego większego celu, nie ma żadnej większej wartości, więc nie wiem skąd idę, nie wiem do końca gdzie jestem i nie wiem dokąd tak naprawdę zmierzam. To jest coś, co jest konsekwencją wielu kłamliwych teorii, które nie są oparte na Piśmie Świętym, tak? I dodatkowo jeszcze to wszystko może być wypełnione właśnie tym akcentem, czy przeakcentowaniem naszych emocji, więc społeczeństwo, kościół, wspólnotę, rodziny, dom, nasze indywidualne życie jest bardzo słabe i łatwo dające się kontrolować. Dlatego moje przesłanie dzisiaj brzmi, żebyśmy przypomnieli sobie, tak, jest to nawołanie do tego, żebyśmy przypomnieli sobie, kim tak naprawdę jesteśmy w Nim, co Bóg mówi na nasz temat. Uwierzyliśmy, że im bardziej będziemy się starać, tym bardziej będziemy kimś, tak? Tym bardziej nasze życie będzie miało znaczenie. I kolejny cytat tego samego autora. Kiedy człowiek zostaje chrześcijaninem, otrzymuje całkowicie nową tożsamość. I to jest piękne. Krzyż Chrystusa sprawia, że stajemy się dziećmi Bożymi. Czy możecie powiedzieć amen na to? To jest piękne i wspaniałe. Nieco komplikują się rzeczy troszkę poniżej. Posłuchajcie tego. Jednak społeczeństwo, w którym żyjemy, ocenia i nagradza człowieka według tego, co dany człowiek robi, a nie z powodu tego, kim jest. Zgodzicie się z tym? Tak żyje całe społeczeństwo. Jesteśmy nagradzani według tego, co dany człowiek robi, a nie z powodu tego, kim jest. Tak dzieje się w rodzinach, tak dzieje się również w kościołach. Kiedy współczesny człowiek nawiązuje relację z Chrystusem, Kościół poświęca o wiele więcej czasu, by nauczyć go określonych form postępowania, niż żeby pokazać mu, kim jest jako nowe stworzenie w Chrystusie. Podobnie jest w rodzinach. Większość rodziców czerpie poczucie swojej wartości z tego, jak grzecznie zachowują się ich dzieci, jak bardzo się starają. Ludzie w związkach małżeńskich czerpią je ze swoich osiągnięć zawodowych, umiejętności oraz z uwagi okazanej im przez współmałżonka. Przekaz jest następujący. Bądźcie dobrymi chrześcijanami, mężami, żonami, rodzicami i dziećmi. Co jednak jest źródłem naszej wartości i akceptacji? Często uczy się nas, że źródłem naszej akceptacji jest użyteczność oraz spełnianie wymagań społeczności, w której żyjemy. Ponieważ jednak ludzki wysiłek, posłuchaj tego, to fałszywe źródło wartości. Nigdy nie spełnimy swojej roli. Zawsze nas zawiedzie. Zawsze znajdzie się ktoś, kogo nie uda się zadowolić. A jeśli nawet wszyscy na zewnątrz będą zadowoleni, my sami ocenimy siebie krytycznie. Po prostu nie jesteśmy w stanie doskoczyć do ideału.
Nie wiem, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Ja, gdybym się nie zgadzał, to bym tego nie przeczytał. Dokładnie tak jest. Możemy być nastawieni w naszym życiu na różnego rodzaju aktywności, na różnego rodzaju działanie. Możemy w ten sposób leczyć swoje kompleksy, możemy komuś coś próbować udowadniać, zapominając tak naprawdę, kim jesteśmy. Nasze funkcjonowanie, nasze owocowanie, nasza realizacja celu i powołania i przeznaczenia, ona musi wrócić do miejsca początku, do źródła. Nasza realizacja powołania, ona nie może stać na mętnym gruncie tego, że tak naprawdę nie wiem, skąd idę, kto tak naprawdę mnie stworzył, kto mnie powołał, tak? Gdzie jestem i dokąd zmierzam. Zatem odpowiedź na pytanie typu skąd jesteś, jesteś stworzony na Boży obraz i Boże podobieństwo. Bóg stworzył ciebie podobnym do siebie. Stworzył ciebie jako mężczyznę i kobietę. Amen? To jest twoje źródło, to jest twój fundament, to jest miejsce, w którym stoisz. On uczynił Adama i Ewę podobnym do siebie. To jest niesamowicie istotne. Kiedy podetniemy ten fundament, możemy po prostu bardzo mocno powodować te wszystkie, możemy powodować, że ludzie są niepewni, że funkcjonują w niepewny sposób. I tak jest dzisiejsze społeczeństwo. Ale kiedy ty wiesz, że pochodzisz nie od małpy, nie od przypadku, ale jesteś koroną Bożego stworzenia, jesteś najlepszym Bożym pomysłem, jesteś stworzony, by być podobnym do Niego, to określa twoją tożsamość, to określa twój początek. To daje ci siłę jako istocie, jako osobie. I to jest ważne. Krzyż zmienia wszystko. Krzyż to jest miejsce, w którym możemy doświadczyć Bożego odnowienia i Bożego przebaczenia. Takim punktem startu, tak, dla tego roku, ale nie tylko, jest fragment dla mnie z listu do Kolosan, 3 rozdział, pierwszy i drugi werset, jest napisane tam tak. A jeśli jesteście wzbudzeni z Chrystusem, tego co w górze szukajcie, gdzie siedzi Chrystus po prawicy Bożej, o tym co w górze myślcie, nie o tym co na ziemi. To jest drugi werset. O tym co w górze myślcie, nie o tym co na ziemi. I chciałbym, żeby to jest coś, co jako rodzina, małżeństwo kładziemy sobie jako wyzwanie i uczymy się tego. Nie mówię, że wychodzi nam to w 100%, ale jesteśmy w procesie i wierzę, że na koniec tego roku będziemy dalej niż bliżej, żeby uczyć się myśleć o tym, co w górze. Wiecie, że każde wydarzenie w naszym życiu, spojrzenie na siebie samego, możemy mieć perspektywę ziemską ocenę danej sytuacji, ale możemy mieć tę niebiańską, tak? O tej ziemskiej przed chwileczką czytaliśmy, że musisz coś robić, żeby znaczyć. I możemy wpaść po prostu w pracoholizm różnego rodzaju, wiesz, alkoholizm, czy korygowanie swoich, czy stymulowanie swoich emocji chemią powoduje to, że wpadamy w różnego rodzaju uzależnienia. Ale my również, kiedy nie do końca nie wiemy, kim jesteśmy, możemy wpaść na przykład w pracoholizm.
Jest wiele izmów, które po prostu powodują to, że chcemy znaczyć. Jeżeli nie radzę sobie z emocjami, to reguluję sobie to odpowiednio. Jeżeli nie radzę sobie z umiejętnością bycia i nie wiem, kim do końca jestem, to będę próbował przez swoją pracę udowodnić wszystkim, że moje życie ma znaczenie. Ale twoje życie ma znaczenie, wiesz dlaczego? Ponieważ Bóg tak zdecydował. Bóg określa twoją i moją wartość przez to, co mówi do naszego życia. Amen? Więc chciałbym, żebyśmy ciągle mogli powracać do tego, jakie jest myślenie nieba na nasz temat. Jak Bóg, co w górze myślą o tej i o tej sytuacji. O tym, co w górze myślcie, nie o tym, co na ziemi. Znaczy, nie chcę powiedzieć, że ten fragment ma na celu, żebyśmy byli ignorantami tego, co dzieje się wokół nas. Nie, ale żeby w każdej sytuacji szukać perspektywy nieba, tak, w której się znajdujemy. Więc po pierwsze, co Bóg na to wszystko? Stworzyłem cię na swój obraz i swoje podobieństwo, tak? Jesteś unikatem i nie porównuj się z nikim. Nie musisz się z nikim porównywać. To jest choroba naszych czasów, że my mamy większość dołów z powodu tego, że ktoś ma większy dom, lepszą pracę, lepsze auto, więcej kasy na koncie. To jest coś, co wysysa energię, to jest coś, co nas niszczy. Ktoś ma lepsze ubranie, lepszą fryzurę i tak dalej, i tak dalej. Ale pomyśl o tym, weź te myśli, które próbują się po prostu czasami wkręcić w naszą głowę i pomyśl o tym, jestem stworzony, wyglądam jak wyglądam. Może spojrzeć w lustro, ale jestem Bożym pomysłem. Jestem stworzony kawałek po kawałku, z niczego w kogoś wyjątkowego. Tak mówi Boże Słowo. Amen? Więc powiedz razem ze mną, jestem stworzony na Boże podobieństwo. Więc jeżeli nie ma drugiej takiej osoby na całej ziemi jak ty, głupotą w założeniu jest porównywanie się z kimkolwiek innym, tak? Mamy to samo pochodzenie, pochodzimy od Boga, ale mamy inny cel, mamy inne przeznaczenie. Każdy z nas jest powołany do czegoś szczególnego i unikalnego. Amen? Ale cała nasza siła, ona płynie z tego, kim jesteśmy, a jesteśmy podobni do Niego. Druga rzecz, jesteś moim ukochanym dzieckiem, jesteś częścią mojej rodziny, tak? To jest coś, co nadaje niesamowitej wartości, kiedy uwierzysz w to, że jesteś ukochanym dzieckiem Boga. Jesteś stworzony w relacji i do relacji. Czytałem opinię pewnego terapeuty, który jest wybitnym specjalistą w obszarze uzależnień. On mówił, że czym w swojej praktyce się zderza, to to, że ludzie mają nieumiejętność przyjmowania miłości i okazywania miłości. Że jest to w jego ocenie największa ułomność człowieka, że jesteśmy niezdolni, by przyjąć miłość, tak?
i okazać miłość. A Bóg mówi w swoim słowie, jesteś moim ukochanym dzieckiem. I czy to jest pytanie, czy uwierzę w to, tak? I to jest coś, cały ten gniew religijny, który powstaje, kiedy mówi się o Bożej miłości, kiedy sam doświadczam tego, kiedy mówię o miłości Boga, no dobrze, jak można mówić tyle o Bożej miłości? W końcu weźmy się za coś, róbmy coś, pokażmy coś. Słuchaj, to jest ta silna walka między tym, kim jesteśmy, a co robimy. Jeżeli my będziemy robili rzeczy w wyniku strachu, lęku, poczucia jakiejkolwiek misji, w oddzieleniu od tego, kim jesteśmy, to jest niczym więcej jak pustą, nieznaczącą religią. I religia ma to do siebie, że może być czasami pożyteczna, tak? Czasami może być destrukcyjna, ale zawsze jest niezależna od Boga. Więc ty i ja startujemy w miejscu, kiedy odkrywamy, kim jesteśmy w Nim, że jesteśmy ukochanymi dziećmi Bożymi. Kiedy masz świadomość tego, że jesteś kochany przez swojego rodzica, przez twojego Stwórcę, twoje funkcjonowanie, myślenie o sobie, o innych będzie zupełnie inne. To nie będzie na zasadzie przetrwania, walki, kto jest lepszy, kto jest gorszy, kto kogo wygryzie, ale masz poczucie bezpieczeństwa, wewnętrzny pokój, którego nikt i nic nie może ci zabrać. Tak? Więc my nie znajdziemy poczucia bezpieczeństwa w tym, kiedy będziemy udowadniali albo próbowali ulepszyć życia innych. Pamiętam to jako pastor, kiedy zostałem pastorem, ja myślałem, że moją potrzebą, moją częścią mojego powołania jest zaspokojenie potrzeb innych ludzi. I oczywiście powinienem służyć i powinniśmy służyć, ale jeżeli uczynimy to źródłem poczucia swojego wartości, jeżeli swoje poczucie wartości, służby będziemy opierali na tym, jak służymy innym, albo jak mocno zaspokoimy potrzeby innych, służba bardzo szybko się kończy. Albo człowiek wyląduje w psychiatryku, albo na zawał serca. To jest niemożliwe. Nie zgadzacie się ze mną? Dlatego musicie zostać pastorami w przyszłości. Życzę wam tego z całego swojego serca. Nie, życzę wam, żebyście odkryli powołania, tak? I żebyście weszli w to, do czego Bóg was powołał. Widzę to na przykład w miejscu, gdzie teraz pracuję. Niemożliwym jest, żeby zaspokoić potrzeby innej osoby. Jeżeli dasz nawet siebie całego w 110%, tak? W jednym obszarze, to okazuje się, że nawet jeżeli zrobisz to bardzo, bardzo dobrze, okaże się, że nie zrobiłeś to w tym czasie, który miałeś. I już pomimo tego wielkiego plusa masz też minus. Krótko mówiąc, no, każdy zdrowo myślący człowiek ma świadomość tego, że nie zdołamy zaspokoić potrzeb drugiej osoby. I ja nie chcę dawać komunikatu tutaj jako pastor czy jako społeczność. My podążamy za doskonałym Bogiem, ale nie jestem doskonałym pastorem, który w niedoskonały sposób wyraża to, do czego został powołany. Posłuchaj, Zbawiciel jest tylko jeden, jest nim Jezus Chrystus. Nie chciałbym nikogo z was pozostawać w złudzeniu, że mogę ci pomóc. Okej, ja chciałbym ci pomóc w obszarach, w których mogę ci pomóc. Jeżeli płaczesz, to mogę ci podać chusteczkę. Jeżeli potrzebujesz pomocy, to może. Jeżeli pozwolisz na to, to będę służył ci ramieniem, żebyś mogła, żebyś mógł się wypłakać tutaj. Ale Zbawiciel jest tylko jeden.
I jest nim Jezus Chrystus. I tak długo, jak będziemy mieli te oczekiwania tylko i wyłącznie w pozycji poziomej, tak długo będziemy rozczarowani. Tak długo będziemy myśleli, jaki ten świat jest dziwny, jacy ci ludzie wokół nas są dziwni. Tak? Ale ty potrzebujesz odkryć, kim jesteś w Bożych oczach, jak Bóg na ciebie patrzy, że On ciebie kocha. Co to znaczy? Że jeżeli dotrze do ciebie, że Bóg ciebie kocha, to nawet jeżeli ktoś przyjdzie i da ci komunikat, że ciebie nie lubi, to nawet jeżeli ci na chwilkę to zasmuci, to ciebie nie złamie. Bo silniejsze jest to, co jest w tobie, że Bóg ciebie kocha. A my tak dużo czasu tracimy na to, jak ona na mnie spojrzała. Jak mógł tak do mnie powiedzieć? Jakim prawem w taki sposób mógł mnie postępować? My ciągle próbujemy udowodnić swoją wartość na podstawie tych różnych komunikatów, które w efekcie są tak naprawdę bałwochwalcze, bo one powodują to, że patrzymy na siebie, myślimy o sobie, płaczemy nad sobą, ciągle jesteśmy niezadowoleni. To jest przekleństwo oddzielenia od Boga, niezadowolenie. Ale nie miejmy złudzeń. Zbawienie i rozwiązanie jest tylko i wyłącznie w Chrystusie Jezusie. Dlatego kocham Ewangelię łaski. Kocham Ewangelię pokoju. Kocham Ewangelię, która mówi o Jezusie Chrystusie, że jest tylko jedno rozwiązanie i ono jest w tym, co wydarzyło się na krzyżu, że krzyż jest pusty. Halleluja. Więc nie zapominaj o tym, że stworzony jesteś na Boży obraz i Boże podobieństwo. Jesteś ukochanym dzieckiem Boga, córką i synem. Jesteś zdolny i zdolna, aby przyjąć miłość i podzielić się miłością. Stworzony w relacji i do relacji. Trzecia rzecz, jesteś świątynią Ducha Świętego. Amen. To znaczy, że Bóg jest blisko ciebie, On mieszka w tobie. On uczynił ciebie swoją świątynią. Jesteś zadedykowany i namaszczony w Chrystusie Jezusie. Amen. Czwarta rzecz, jesteś powołany i przeznaczony. Podróżując ze mną, odkryjesz, skąd pochodzisz, gdzie jesteś i dokąd zmierzasz. Amen? To wszystko ma wpływ na twoją tożsamość, na poczucie twojej wartości. I piąta rzecz, o której chciałem mówić, ich jest o wiele więcej oczywiście. Jesteś ubłogosławiony. Co to znaczy? Szczodrze obdarowany. Z greki tłumaczą to słowo ubłogosławiony. Wszelkim duchowym czy dobrodziejstwem nieba, tak? Obdarowany łaską, obdarowany Bożą przychylnością, obdarowany Bożą obecnością i moglibyśmy po prostu to mnożyć. I moje pytanie jest dzisiaj, czy uwierzysz w to, co Bóg mówi do nas i na nasz temat? Czy uwierzysz, że jest nieskończony dobry, że wszystko, cokolwiek rozpoczął w twoim życiu, ma moc doprowadzić do samego końca? Jednego odważnego mężczyznę potrzebuję. Dziękuję ci bardzo. Stań tu proszę, żeby cię wszyscy widzieli do góry. Brawo dla Mateusza.
Zobaczcie, co się dzieje, jak ja to rozumiem. Jak to rozumiem, o czym próbowałem dzisiaj mówić. I kończąc, chciałbym to zademonstrować w jakiś sposób, używając ilustracji do tego. To jest to, kiedy Bóg mówi do naszego życia, tak? Jesteś ukochanym synem, jesteś ukochanym dzieckiem. Te wszystkie rzeczy, o których mówiłem, to jest coś, co kształtuje ciebie, co powoduje to, że stajesz się wyprostowanym, że twój wzrok już nie musi być po prostu, że twoja głowa nie musi być skulona, ale możesz podnieść swój wzrok i możesz patrzeć do przodu. To jest to wszystko, co powoduje Boże Słowo, kim tak naprawdę jesteś. Czyni ciebie mocno wyprostowanym, godnym, mającym znaczenie. To buduje poczucie twojej wartości. Efekt tego jest taki, że twoje ramiona otwierają się. Efekt tego, tak? Co Bóg mówi, to ciebie wyprostowało ze zgięcia, uczyniło ciebie prostym. Skutkiem tego jest po prostu, są rozpostarte ramiona i możesz dotknąć wielu. Rozumiesz? Że twoje działanie i twój wpływ i twoje dotykanie świata jest wynikiem tego, co wydarza się w tej pionowej relacji. Najpierw między tobą a Bogiem i potem ma to wpływ na poziome relacje. I to przypomina mi krzyż. To, co wydarzyło się tak naprawdę na krzyżu. Jezus umarł za nas, żebyśmy mieli relację z Bogiem, żebyśmy byli po prostu połączeni z Nim w bliskiej, intymnej więzi, w czymś naprawdę unikalnym i efektem tego podróżowania, kiedy odkrywasz, kim jesteś, zaczynasz dotykać nieskończonej ilości ludzi poprzez swoje talenty, poprzez obdarowanie, które masz w tobie, ale nie zaczyna się to od tego, że szukasz akceptacji tylko i wyłącznie na poziomie poziomym, na tym poziomie relacji międzyludzkich, ponieważ nigdy nie spełnimy oczekiwań, o których czytałem, nie chcę już tego powtórzyć. Tutaj nie ma spełnienia dla ciebie. Możesz się zarżnąć, zajechać, ale i tak nie zaspokoisz po prostu wszystkich. Więc odkryj te relacje z Bogiem, co Bóg mówi na twój temat i wtedy dotykaj świata w niezwykły sposób. Amen? Niech ludzie przez twoje życie będą dotykani, przemieniani, błogosławieni, podnoszeni. Bardzo serdecznie dziękuję Mateuszowi. Podziękujmy mu. Więc kiedy patrzymy na krzyż, możemy dokładnie zobaczyć to, że droga została do nieba nam otwarta, została utorowana i będąc w nim możemy sięgnąć po innych. Amen? Więc jesteś tym, kim Bóg mówi, że jesteś. Zatem zachęcam cię, żebyś studiował, rozważał, medytował nad Bożym Słowem, odkrywał Boże tajemnice i Boże obietnice, które określają twoje powołanie i cel twojego istnienia, tak?
Komunikujmy się z ludźmi wokół nas na podstawie tego, kim Bóg mówi, że są. Amen? Mówmy do naszych dzieci. Jesteś córką, jesteś córeczką Jezusa. Mówmy do naszych synów, jesteś dzieckiem Jezusa. Kształtujmy w nich ich tożsamość. Nie mówmy im, nie zachowuj się tak, bądź grzeczny, bądź poprawny, ponieważ to jest względne, to tylko i wyłącznie dotyka tego, co jest na zewnątrz. Ale mówmy do ich istoty, tak? Żeby wiedzieli tak naprawdę, kim są. Możemy mówić do nich, Bóg mówi do ciebie, że ci się uda. Bóg mówi do ciebie, że jesteś głową, a nie ogonem. Bóg mówi do ciebie, że jesteś u góry, nie na dole, że błogosławione jest twoje wejście i wyjście. Ktoś może powiedzieć, a nie, może wychowamy w ten sposób arogantów. Ale Bóg mówi tak do naszego życia. Odważmy się, żeby być kształtowanymi i kształtować następne pokolenie przez to, co mówi Bóg, a nie przez to, co wypada czy nie wypada. My zbyt bardzo boimy się opinii innych ludzi. Dlaczego uczyniliśmy to bałwochwalstwem, że bardziej zależymy od człowieka, od tego, jak na mnie spojrzy, jaką wyda na mnie opinię, ale już czas, żebyśmy usłyszeli, co Bóg na nasz temat mówi i wypowiadali Boże Słowo i prorokowali. A słowo prorocze mówi o tym, że zachęcamy, podnosimy, budujemy niezwykłą atmosferę pośród nas. Amen? Że kiedy jako Kościół Święci gromadzimy się, jesteśmy na tym spotkaniu, to każdy otrzymuje coś zachęcającego, co możemy potem przełożyć na praktyczną pracę zawodową, na nasze małżeństwo, tak? Na budowanie biznesu, czegokolwiek, na poniedziałek, na różne wyzwania, z którymi się spotkamy. Taki jest cel, kiedy ciało Chrystusa spotyka się razem i każdy usługuje w tych darach, do których został powołany. Więc za chwilkę skończy się kazanie, będziemy mieli modlitwę, będziemy mieli wieczerzę, ale my cały czas możemy być tutaj, możemy rozmawiać ze sobą i możemy przynosić do swojego życia słowo zachęty i inspiracji. Amen? I możesz usłyszeć niezwykłe słowo pijąc herbatę, albo pijąc kawę, że Bóg przemówi do ciebie przez usta kogoś, to, z kim w danym momencie rozmawiasz, tak? Ale to zaczyna płynąć w momencie, kim ty wiesz, że jesteś. Kiedy ciągle próbujesz po prostu określić swoją tożsamość, to nie wiesz, co wypada tej osobie powiedzieć, czego nie wypada tej osobie powiedzieć, ale bądź sobą w Chrystusie. To przyniesie odwagę. To spowoduje, że wiele różnego rodzaju fałszywych wyobrażeń po prostu zostanie całkowicie złamanych i będziemy funkcjonowali jako ciało Chrystusa, które wiedząc, kim jest, dotyka złamanego, zmęczonego świata. Bo jest wielu ludzi, którzy czekają na Ewangelię. Jest wielu ludzi, którzy są niedotknięci, a dotknięci ludzie dotykają innych. Amen? Więc my nie służymy po to, żeby zdobyć akceptację. My jesteśmy zaakceptowani, my jesteśmy ukochani, halleluja, dlatego dotykamy innych. Wiecie, jak się zmieniła ta treść z ogrodu Eden? Wrócę i tym zamknę. Co się wydarzyło? W ogrodzie Eden czytaliśmy na początku tej historii. Zląkłem się, ale po krzyżu, to co mówi apostoł Paweł, mówi teraz, powiedział w drugim liście do Tymoteusza, 2,7 jest napisane, przeto nie dał nam Bóg ducha strachu, tak? Ducha lęku, ale dał nam ducha mocy, ducha miłości i ducha trzeźwego myślenia. Amen? Na odpowiedź, ale jestem nagi, Ojciec mówi, ojciec rzekł do sług swoich, przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie też pierścień na jego rękę i sandały na jego nogi. Znacie ten fragment? Co to powiedział? Tata do swojego syna, który wrócił. Łukasz 15:22. Więc nie jesteś już nagi. Amen? Nie musisz się bać i nie jesteś nagi. Powiedz, nie muszę się bać i nie jesteś nagi, bo tata powiedział, żeby przynieśli najlepszą szatę. Najlepszą szatę. Amen? Najlepszą szatę. Nie musisz się wstydzić, że jesteś nagi, że nic nie znaczysz. Nawet jeżeli ktoś powiedział tobie na ten cokolwiek... Czasami określają nas okoliczności, czasami określi nas nauczyciel, przedszkolanka, czasami rodzic w nieumiejętny sposób w emocjach wypowie coś do naszego życia, ale zbyt wiele żyć zostało złamanych przez emocjonalnie wypowiedziane słowa, by zacząć wierzyć temu, co mówi Bóg. Amen? Powstajmy, by budować swoją tożsamość i swoje przeznaczenie na podstawie Bożego Słowa. Więc Bóg mówi, dałem ci odwagę. Bóg, tata mówi, daję ci najlepsze ubranie, żebyś nie był nagi. Tak? I trzecia rzecz, która się wydarzyła w ogrodzie Eden, skryłem się. Na co Boże Słowo w liście do Rzymian 8:39 mówi o czymś takim. Ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć, schować, tak? Wyrwać od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.